Odpowiedzmy najpierw na pierwszą część zadania i policzmy, jaką wartość przyjmuje funkcja f od x. Jest to funkcja kwadratowa zapisana w postaci kanonicznej, czyli konkretnie w takiej postaci. Ja tutaj przypomnę ten wzór. F od x to się równa a, x odjąć p do kwadratu plus q. Ja chcę policzyć wartość tej funkcji dla argumentu równego minus jeden. No więc podstawiamy pod ten wzór minus jedynkę za x i po prostu liczymy. Mamy jedną drugą razy minus jeden minus dwa to jest minus trzy do kwadratu, to się równa jedna druga razy dziewięć. Czyli mamy dziewięć drugich, a dziewięć drugich to jest cztery przecinek pięć, czyli cztery i jedna druga. Następnie policzmy dla argumentu równego zero. To się równa dwa. I dokładnie w taki sam sposób liczymy pozostałe wartości. Ok, wszystko jest policzone, uzupełniamy tabelkę tymi wartościami, które policzyliśmy. I teraz określmy jeszcze współrzędną wierzchołka paraboli, która jest wykresem tej funkcji f. W jaki sposób określić współrzędne wierzchołka? Otóż współrzędna wierzchołka ukryta jest we wzorze funkcji kwadratowej, którą zapisaliśmy w postaci kanonicznej. Współrzędna wierzchołka wygląda tak. To jest P Q. Więc odczytujemy, ile wynosi P w tym wzorze. To jest liczba dwa. Natomiast Q w tym przypadku nie mamy, czyli Q wynosi zero.